Witajcie. Dziś omówienie, przedstawienie sposobów trzymania karabinka sprężynowego i wpływ na różne pozycje, wpływ na tor lotu śrutu, na skupienie. Myślę, że najpierw postrzelamy, a potem przejdziemy sobie do omówienia. Pierwsza pozycja, bipod. Śrut oczywiście JSB Exact 452 RS. Dystans 15 metrów. Karabinek Hatsan AirTact ED. Patrzymy na skupienie. Nie wiem, czy tego nie zerwałem na sam początek. Tak mi się właśnie wydawało. I to będzie piąty strzał. No, damy jeszcze dwa. Dla pewności. Bo te dwa to wyglądają tak, jakby mnie coś goniło.
No. Te dwa są ewidentnie zerwane, a te 5 strzałów są przy czerwonej kropce. Niestety problemy techniczne. Padła mi kamera druga, którą ustawiłem przy tarczy, więc będziemy omawiać to w ten sposób. To są dwa strzały, o których mówiłem, że są zerwane. A tutaj skupienie, pozycja z tego bipoda. Teraz przejdziemy do drugiej pozycji. Mianowicie będziemy strzelać z stojaka do zerowania optyki i zobaczcie sobie, jak się przestawił punkt skupienia. Druga pozycja. Stojak do zerowania optyki i celujemy w czerwoną kropkę. Pierwszy strzał na dole po prawej. Potem sobie podejdziemy do tarczy, żeby to zobaczyć. Drugi strzał podobnie, chociaż jest lekki rozrzut. Trzeci strzał też niedaleko. Czwarty wlazł chyba w pierwszy. Nie jest to podłoże zbyt stabilne i ten stolik mi trochę chodzi jednak. No i piąty strzał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Też Blokujemy wiatrówkę. Idziemy do tarczy. Celowaliśmy w czerwoną kropkę. Przestrzeliny mamy u dołu po prawej. Jest delikatny rozsiew, pomimo że powinno być bardzo stabilnie, bo to jest stolik do zerowania optyki. Niemniej zauważyłem, że ze względu na to, że ziemia jest wilgotna, ten stolik mi na tej ziemi trochę chodzi. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa strzały weszły w jeden otwór. Czyli jak widać, jak się przestawił punkt skupienia w zależności od sposobu trzymania karabinka sprężynowego. Pozycja siedząca, podpórka z poduszki. Poduszka ma już swoje lata, jest wypełniona granulatem jakimś tam, nie pamiętam dokładnie. No i powiem Wam, że pierwszy strzał podobnie jak statyw niedaleko. Delikatnie zerwałem, ale też się niedaleko swoich sąsiadów usadowił. I ostatni, piąty. Podobnie. Jak widać, pozycja podobna do stojaka zerowania lunety. Ostatnia pozycja, siedząca, podparta z ręki, tak zwany chwyt altyleryjski. Będę szczery, najrzadziej z takiego czegoś strzelałem, z takiego sposobu. Pierwsza przestrzelina mniej więcej w tym samym kierunku co ostatnie dwie.
Troszeczkę zerwałem w lewo. W planach była jeszcze leżąca z podpórką, ale niestety jest trochę za mokro. Zaś to trochę zerwałem jeszcze bardziej w lewo. Obniżyłem łokieć. Powtórzę tą pozycję. Obniżyłem łokieć i już mam wyżej przeszczelinę. Nie no, siewnik. Rozsiało się, ale w przybliżonej pozycji co poduszka i statyw. Idziemy do tarczy zobaczyć. Skupienie, jak widać, podobnie jak w pozostałych, czyli w prawo i w dół. Po pierwsze, jak zauważyliście, wpływ sposobu trzymania w karabinku sprężynowym ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o celność, o skupienie. Ze względu na to, że ten karabinek pracuje. Tłok, sprężyna, drgania, rezonans, to wszystko, odrzut przede wszystkim, to wszystko wpływa na celność, na skupienie. Im karabinek jest z gorszych materiałów zrobiony, wtedy te drgania rozchodzą się z większym wpływem na tor lotu śrutu. To powoduje, że nawet jak będziemy mieć dobry śrut, to może po prostu być tak, że skupienie będzie kiepskie i będzie duży rozrzut. Karabinek podczas strzału drga, cofa się do tyłu. Trzeba po prostu znaleźć, po pierwsze trzeba mieć, no nie mówię, że tam jak ktoś zaczyna, to musi być karabinek za 3000 sprężynowy czy za 2, ale nie żeby po prostu, no przynajmniej takiego Hatsana Niedrogie są też karabinki z HW. Są dość w miarę przystępnej cenie i to są też dobre karabinki. Czy jakieś Waltery. To już sobie poszukajcie w sieci. Po prostu, żeby nie nabierać się na takie rzeczy jak super karabinek sprężynowy, zasięg, nie wiem, 200 metrów czy 100 metrów, cena 199 zł, do tego paczka śrutu, paczka ten, może z takiego karabinka też się poszczela, ale myślę, że 10 metrów powiedzmy to będzie w miarę jakiś tam wymierny efekt. Jeżeli on jest po prostu zrobiony z kiepskiej stali i to te drgania się będą gorzej rozchodzić po materiale i to będzie miało wpływ na celność i na skupienie. Druga sprawa, dlaczego najlepsze wyniki uzyskałem na bipodzie właśnie. Słyszałem niedawno porady, żebym sobie dał spokój z tym bipodem. Na razie tego nie zmienię, w związku z tym, że z bipoda strzelam już około roku, więc mam najbardziej dopracowaną tą metodę, dlatego też miałem najlepsze efekty na tarczy. I pod bipod mam właśnie ustawioną lunetę. O co mi chodzi? Jak już będziecie mieć karabinek, który trzyma Wam skupienie, po jakichś tam testach dojdziecie do wniosku, że on fajnie, dość przyzwoicie strzela, fajnie, to sobie właśnie znajdźcie jakąś jedną pozycję, którą będziecie wałkować do oporu, bo czy to właśnie będzie poduszka, czy podpórka, czy bipod, czy stojak nie, bo stojak służy tylko w zasadzie tylko do wyzerowania optyki, ale znajdźcie sobie właśnie pozycję, w której będzie Wam dobrze się strzelało, wygodnie. Jeżeli ktoś ma w planach, powiedzmy, jeżdżenie na zawody, no to szukajcie takiej pozycji, w której się strzela na zawodach i pod tą pozycję ćwiczcie i no, tak jak mówię, no, karabinek sprężynowy pracuje, drga, jest odrzut i tu się wszystko liczy, jak się trzyma, jak się złapie, czy się ktoś bardziej pochyli do przodu, czy mniej, czy ją bardziej ściśnie, czy zastosuje chwyt altyleryjski. Nawet chwyt artyleryjski jest zalecany właśnie ze względu na to, żeby karabinkowi dać swobodę pracy przy odrzucie. Skupienie wtedy się poprawia.
Przy moim bipodzie zauważyłem taką kwestię, że ten chwyt altyleryjski w bipodzie przekłada się na to, że ten karabinek mi delikatnie podskakuje w górę. Stąd właśnie taka jest różnica, że strzelając z bipoda miałem skupienie w czerwonej kropce, a potem w innych pozycjach to ten punkt skupienia przesunął się w dół. Mówię, ja nie namawiam nikogo do strzelania z bipoda, bo to jest kwestia doboru techniki i indywidualnych umiejętności, preferencji. Po prostu chodzi mi o to, żeby sobie znaleźć taką pozycję, w której się będzie wam strzelać dobrze i tą pozycję ćwiczyć i pod nią właśnie, pod pozycję starać się właśnie zerować optykę, pod pozycję, pod chwyt, pod te właśnie elementy ćwiczyć celność strzałów. Nie zrażać się z tym, nie zrażać się z tym, że i przede wszystkim nie zmieniać co chwilę właśnie pozycji, a raz tak, a raz tak, a nie wychodzi, a chrzanię to i pierdzielę i nie strzelam. Co innego, jak się ma kiepski karabin, wtedy można próbować takich akcji na krótkich dystansach, 10 metrów, max 15, max 15. I nie dawać się po prostu nabijać w butelkę właśnie takim ofertom, że kurczę, karabinek sprężynowy ekstra super, 200 metrów, 100 metrów wali. Może wali, ale w dom, że tak powiem, w budynek. Często jest też takie pytanie, jaką dla początkujących, jaki karabinek sprężynowy polecacie. Jeżeli ktoś ma zamiar poważniej, znaczy nie w sensie zawodowym, tylko hobbystycznym, już nie schodzimy aż na taki wysoki level na razie. Hobbystycznie ma dość poważne zamiary odnośnie strzelania, no to ja bym chyba jednak nie polecał tej sprężyny na sam początek, bo to mówię, no trzeba znaleźć pozycję, trzeba to ćwiczyć, a jeżeli ktoś jest mało cierpliwy i chce mieć w miarę szybko fajne efekty, no to jednak niech wyłoży więcej kasy i kupi karabinek bezodrzutowy typu PCP.
i niech pod taki sprzęt już ćwiczy. A jeżeli ktoś ma samozaparcia, co oczywiście się chwali, no to tak jak mówię, znaleźć fajną pozycję, pod pozycję zerować lunetę i ćwiczyć te celne strzały i przede wszystkim skupienie. Przy pierwszych właśnie testach, próbach, ćwiczeniach patrzeć przede wszystkim na skupienie, a nie na to, że ja celuję w środek tarczy, a przestrzeliny mam gdzieś w lewo czy w prawo i dopiero potem, jak się uzyska fajne skupienie, można bawić się w zerowanie lunety i na YouTubie jest kilka fajnych poradników, jak tą lunetę zerować, więc nie będę do tego wracał, bo są wręcz podstawowe rzeczy. Co przede wszystkim trzeba to, co zawsze powtarzam, żeby mieć z tego strzelania frajdę i żeby to była pasja, hobby, odskocznia od codziennych rzeczy. No i tego Wam życzę. Po prostu bawcie się strzelaniem dobrze i ćwiczcie. I to chyba wszystko. Nie będę już więcej lał wody. Na razie.